Cześć, witajcie. Hasztagi o spinnerach. Słuchajcie, no to jest taka zabawka, która e, przez jakiś czas zajmowała młodych ludzi. Chodzili z tym, pokazywali, kręcili. Każdy czas ma swoją taką zabawkę. Ja pamiętam jeszcze czasy, kiedy były e, takie koła, że się obręcze hula hop i się kręciło biodrami. To była taka zabawka. Może bardziej rozwijała ona człowieka, bo trzeba było jednak troszeczkę pracować tym ciałem, a nie tylko tutaj palcami w różny sposób. To już takie bardzo zamierzchłe czasy. Później pamiętam e, jojo. No to chyba jeszcze wy znacie takie coś, że na sznurku i się puszczało góra, dół, góra, dół, góra, dół, chodziło to na wszystkie strony. Kolejną taką zabawką jeszcze z moich dziecinnych lat, o których y, wspominał y, też Jeremiasz, było tiki-tiki. To były dwie takie ciężkie kule umocowane na sznurkach i się tak waliło tymi kulami. One tak góra, dół waliły tak cały czas. Dlatego tiki-tiki. Nawet wtedy było takie e, powiedzonko, że szczytem techniki jest zrobić z jajek tiki-tiki. No bo z jajek nie da rady w takim uderzaniu, prawda? Więc szczyt techniki był. Teraz bawimy się tymi spinnerami. Bawimy. Z tego co widzę w komentarzach, to już się nie bawicie, dlatego że nawet macie do nas pretensje, że troszeczkę się spóźniliśmy z tymi spinnerami. Eee, może jest program puszczony trochę późno, ale muszę powiedzieć, że ten program był nagrywany więcej niż miesiąc temu. Dlatego, że nasze programy są nagrywane e, pewnymi cyklami. I czasami jest program tak, że nagrywany w ostatniej chwili i idzie na świeżo, a czasami jest ten program nagrywany i idzie on dopiero po jakimś czasie. Może został za późno puszczony, jeżeli byłby on, no tak jak nagrywany te półtora miesiąca temu, może byłby bardziej świeży. Ale jak widzicie, wszystkie zabawki szybko tego typu się nudzą, bo to jest to zabawka taka na chwilę. Nawet taka zabawka jak kostka Rubika. Też mimo że przetrwała tyle lat i są zawody różne w kostce Rubika, jest to też tylko gadżet tego typu, że trzeba zapamiętać, jakie ruchy należy wykonać, bo jest tam pewien schemat ruchów, jak dojść do tego, żeby wszystkie płaszczyzny były w tym samym kolorze. Nie jest to tak, że człowiek myśli. To należy tylko mechanicznie opanować wszystkie te ruchy. I ja pamiętam, że to robiłem już czterdzieści lat temu. Jak byłem na studiach, na drugim roku studiów, to wtedy to było najbardziej modne i właśnie tą kostką Rubiką się baliśmy, bawiliśmy. Patrzcie, ile to przetrwało. Tak jak i te pozostałe gadżety. Przecież to, że jest ten spinner taki, to nie jest nic nowego. Takie coś było kiedyś też. Tylko że nie było może tak ładne, tak dobrze wykonane, jak jest teraz. Poza tym takim spinnerem jest koło rowerowe. Jeżeli byście tak wzięli, po, pokręcili kołem rowerowym, to jest tak samo. Na łożyskach po prostu jest, chodzi to koło, obraca się i jest to tak samo spinner. Słuchajcie, zabawka jak każda inna. Taka, żeby chwilę się pobawić, fajnie coś w ręku, przyjemnie, bo to przyjemne uczucie, jak tak sobie ten spinner tutaj się kręci. Bardzo przyjemne. Jeżeli macie takie coś, to bawcie się, co jakiś czas na pewno będziecie po to sięgali, bo mówię, po tego typu rzeczy sięga się co jakiś czas i sprawia to jakąś tam przyjemność. Trzymajcie się, do następnego spotkania. Hej!